Dzień dobry wszystkim, witam was w kolejnym odcinku z gry Fortnite. I mamy w końcu kwiecień, więc czas na nową ekipakę. Zobaczmy, co nam przyniósł nowy miesiąc. Z tego co wiem, to jest to Ares. Zresztą wy zapewne też już to wiecie. Pytanie brzmi, czy Kratos dzisiaj dołączył do sklepu, tak jak było to przewidywane. E, Okej, nowy styl dla Kata, nowy styl dla Lany Lane, nowy styl dla Silas Heska, nowy styl dla Chacho zwiadowczyni, no i jest Ares, Bóg wojny. I nowy styl dla Drakona, stalowej hybrydy, styl dziedzictwo kosmosu. Dużo Marvela. Okej, wróciły ptaki. Dalej są skórki wielkanocne. Ale Kratosa chyba nie ma. No właśnie, a spekulowano, że wróci razem z Aresem tego samego dnia. Co my tu mamy? Aubrey, przygotuj się na wybuch. Jakaś nowa skórka, nieśmiertelna Artemida. Okej, możemy sobie zrobić rankę da Aresem. Ym, rankingowa włączona. Solo. I zaczynamy. Okej, dobieranie graczy. Okej, jakoś wyjątkowo długo oczekiwanie na, trwa oczekiwanie na system. Okej. Okay. Przeszukaj skrzyni lub pojemniki w nazwanych lokacjach. Easy peasy. Tu leci. Okej, gdzie jeszcze, gdzie jeszcze z postaciami nie pogadałem? W bazie buntowników. W sumie mogę polecieć do bazy. A, to nie jest w samej bazie, to jest blisko bazy. Kurde, trochę mi zablokowała linię strzału.
Okej, czy ja mam jeszcze koronę? Nie mam chyba korony. A poprzedni mecz wygrałem. Nie, mam koronę, dobra, świeci mi się nad łbem. Kurde, kiepsko byłoby ją stracić. A jednocześnie jakoś wątpię, żeby mi się udało wygrać kolejny mecz z rzędu rankingowy. Ciekawe, czy jest szansa, że dzisiaj wbiję Srebro jeden. Czy ja jestem teraz w Srebrze jeden? Już nie pamiętam. Nie, już się tutaj tego nie da sprawdzić. Ktoś gdzieś za mną leci. Chyba że to dźwięk mojej, mojej własnej lotni. U, u, serio! I tak szybko zająłem osiemdziesiąte pierwsze miejsce, przecież dopiero co wylądowałem. Ale masakra. Najgłupszy możliwy sposób na stratę korony. Ale to zabolało. Jesus Christ. O jene. Żenada. Zbambiłem to na maksa. Nawet nie boli mnie to sam fakt, że przegrałem, bardziej boli mnie to, że straciłem czas. Czas oczekiwania na znalezienie meczu, czas na stracony na przygotowanie, inicjowanie meczu, czas stracony na latanie lotnią, czas stracony na wyspie startowej. No, sześć minut odcinka minęło i nie lubię marnować czasu, po prostu mam go na tyle mało, że Ja jestem prawdziwym bogiem wojny. A to jest jakiś podrabianiec. Dobra, gdzie tym razem? Polecę sobie chyba znowu do tej samej. Do Myny. Myna? W ogóle co to za imię? Myna. Dobra, bylebym tego drugiego meczu tak bardzo nie zbambił. Okej, ten, ten, to spadanie na pewno nie pasuje do Aresa. Różowe chmurki wylatujące z rąk Boga wojny. No nie, no nie pasuje. Dobra, jest samochód. To już jest dobrze. O, banan. A banan przywraca tylko... Uuu. Ona mi pod ten zaznacza przeciwników w okolicy. Mała bańkosłona. Eee... Daje osłonę czy nie daje? Nie daje. Okej, zmarnowany banan. Dobra, gdzie był teraz ten samochód? Tutaj jest. Wsiadaj, maleńka. Serio musiała dookoła przybiec?
Radio Królewska.
Chodź mnie tutaj pilnuj. Serio? To były schody. Schody tu były. Okej. Odzyskam trochę kasy straconej na wykupienie jej. Dobra, wracamy do Bryni. A moment. A tu jest jakiś automat, czy nie ma go? Czy co oznacza ten znacznik na mapie? O, i tak warto było wrócić. Kurde, już trzydziestu sześciu graczy zostało, mało. Dobra, misja dzienna zaraz będzie zrobiona. No i elegancko, ta misja meczowa. Okej, ale tutaj jest postać, z którą nigdy nie miałem do czynienia. O, okej, to jest kolejna postać do wynajęcia.
Którą ktoś zabił. Okej, jaką w ogóle ja mam misję w wyroczni? Zbierz strzelbę strażnika bram, a następnie odwiedź posępne przejście. No mogę w sumie tutaj się udać, czemu by nie?
Confident. Everybody lack confident. How many times my potential was anonymous? How many times the city making me promises? So I promise this. The world is a ghetto, big guns and picket signs. But it can do what it want whenever it want. I don't mind. He said I gotta get up. Life is more than suicide. One day at a time. Sun goes shine. They wanna say it's a war outside and a bomb in the street and a gun in the hood and a mob of police and a rock on the corner and a line.
Łańcuch, czy ja chcę łańcuch? Nie, chyba nie. Wsiadaj. Opa. O, cholera. O, kurde. A dopiero co zabiłem Cerbera. Ech. dwudzieste pierwsze miejsce. No, dziewięćdziesiąt trzy procent. Mogłoby być ciut lepiej. Ale być może trzeci mecz mi, mi pozwoli wbić się do... Serio teraz cieszynkę robisz? Być może trzeci mecz da mi awans. Dobra, tylko gdzie by tu teraz e, użyj naczynia wróżebnego, by porozmawiać z Aresem?
Okej, zobaczymy jak leci autobus, wtedy podejmę decyzję, do którego naczynia wróżebnego będę chciał podejść. Zadania tygodniowe, faktycznie, zapomniałem, że, że już są do zrobienia. Trafi przeciwników w głowy z D M R łowczyni, zlikwiduj graczy przy użyciu broni o klasie rzadkości zwykłe. Yy... Okej. Ja myślę, że większość z tych w głowy z rękodzieła? Z rękodzieła? Co to jest rękodzieło? Yy, z broni mitycznych. Będę z małej bańkosłonnie. Ja myślę, że większość z tych zadań po prostu zrobię samoczynnie grając. Ale kto ich tam wie. Dobra, jak leci autobus? Tak. No to Góro Olimp przybywam. Eee, tygodniowe, co tu dalej mamy? W zaświatach lub na górze Olimp. No to akurat dobre miejsce. Zarań graczy będą z małej bańkosłonie, zaraz po jej opuszcz- lub zaraz po jej opuszczeniu. No, okej, do zrobienia. Zadanie meczowe. Zaraz zobaczę, co tam będzie. Jeden dzień, siedem godzin do zrobienia misji Midasa i do otrzymania jego przedmiotów, no ale tak jak mówiłem, nie zależy mi na tym, bo mi się po prostu Midas nie podoba. Chociaż ten kill-off, nie, nie, nawet mi się nie podoba jakoś za bardzo. Pokonaj dystans kucając lub robiąc wślizg. Luz blues. Okej, niecały kilometr. Ares lecący na Milano. Okej, za późno włączyłem lotnię. Nie dolecę na miejsce. Może i lepiej jakieś skrzynie po drodze pozbieram, żebym się nie naciął na żadnego pajaca po drodze. Tylko dobrze byłoby od razu tak namierzyć jakąś skrzynię, a póki co to nic nie widzę. O.
O, i nawet niebieska broń się już trafiła.
Witam serdecznie, witam serdecznie. Dzwoni Ares.
I co tam Ares chce? Zbierz karabin szturmowy wojennik, a potem odwiedź przełęcz Panteon. Co to jest? Hmm. No dobra, jak znajdę, to znajdę, jak nie znajdę, to nie znajdę, no co mam poradzić. Nawet nie wiem jeszcze, która to jest broń. Okej, czy chcę spróbować zawalczyć z Zeusem? To jest pytanie. Jak już tu jestem, trochę kusi, ale jeżeli chodzi o moją broń, to jestem z deka nieprzygotowany. A, raz się żyje. Co, tak od razu z nim? O, i bardzo ładnie. To nie koniec? A, super.
Gdzie on jest, bo go nie bi-, o. O! Elegancko. O, o, o. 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 Uff. Dobra, przydałby mi się więcej amunicji do mojego shotguna. Nie no, w tą stronę nie będę szedł, bez sensu. Zeusów D M R łowczyni, okej. Dobra, byłoby jeszcze dobrze kogoś załatwić przed końcem meczu. Jestem w top trzydzieści, to już jest całkiem niezły wynik.
Technicznie rzecz biorąc, ja nawet nie wiem, co, co mi daje mój aspekt. Nie wyświetla się niestety. U. Dobra, pójdę do tego yy, włazu, do tego bunkra. Okej, jest już top dwadzieścia. Okej, nie wyświetla mi się już, gdzie jest ten bunkier. A ja szczerze mówiąc nie pamiętam po prostu. Kurde, mogłem zgarnąć samochód stamtąd. Dobra, widzę, gdzie jest bunkier. Może jakąś małą zasadzkę udałoby się zrobić? U. Chyba ktoś tam jeszcze się pojawił.
A nie, ona ma po prostu swojego przydupasa. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Nie widzę! O mój. No dobra, kolejne top dwadzieścia. Czy daj mi to awans? Jeżeli tak, to będzie to bardzo mało satysfakcjonujący awans, ale mimo wszystko dawajcie te siedem procent. Jest. Srebro jeden. Jest srebro trzy oczywiście. O, całkiem spory awans. Plus dwadzieścia trzy procent. Łącznie trzydzieści mi to dodało. Także spoko. Dzięki, że byliście po raz kolejny ze mną w kolejnym odcinku Fortnite'a. Razem z nową ekipaką, Aresem. I do usłyszenia w kolejnym odcinku już niebawem. Heja!